dwieście metrów stylem zmiennym. W finale A popłyną na torze zero Maksymilian Topolnicki, Mozopole. Tor pierwszy Wojciech Cholewa, Feniks Dębica. Na torze drugim Kasper Porwik, Unia Oświęcim. Tor trzeci Wiktor Pacewicz, sto dziewięćdziesiąt Łódź. Na torze czwartym najszybszy w eliminacjach brązowy medalista ubiegłorocznych Mistrzostw Polski, zawodnik Feniksa Dębica, Tymoteusz Jarząb. Na torze piątym najlepszy przed rokiem, zarówno latem jak i zimą, reprezentant Meduzy Pajęczno, uczeń Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Lublinie, Mikołaj Popiel. A na torze szóstym Kajetan Sobiechowski, T P Zielona Góra. Na torze siódmym Wiktor Dubiel, Żabianka Gdańsk. Na torze ósmym Michał Dyrda, Juvenia Wrocław. I na torze dziewiątym Kacper Wejkum, G osiem Bielany Warszawa. O, Mikołaj Popiel już trzy złote medale indywidualne tych Mistrzostw Polski wywalczył. Wczoraj najlepszy na sto metrów stylem motylkowym i czterysta metrów stylem zmiennym. Dziś triumf na pięćdziesiąt metrów stylem grzbietowym. No i tutaj zadanie przed nim kolejne do wykonania. A trzy konkurencje, trzy rekordy życiowe zawodnika Meduzy Pajęczno. dwadzieścia sześć osiemdziesiąt jeden otwiera Mikołaj Popiel ten wyścig. Rekord życiowy dwie minuty siedem sekund trzydzieści trzy setne. A dał mu w maju szóste miejsce w Polish Open. No i tutaj ucieka rywalom bardzo wyraźnie. sto metrów i Mikołaj Popiel z przewagą ponad długości ciała pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć. Ostatni nawrót, Mikołaj Popiel wyraźnie z przodu. Minuta trzydzieści siedem czterdzieści sześć. No tutaj gdyby jeszcze szybko zafiniszował. No kto wie, czy nie sięgnie po kolejny rekord życiowy.
A za nim walka o srebro Tymoteusz Jarząb przed Wiktorem Pacewiczem i Kasprem Porwikiem. No i Mikołaj Popiel. Zobaczmy, jaki to będzie rezultat. O, świetny, kolejny świetny występ Mikołaja Popiela. dwa siedem czterdzieści osiem. A piętnaście setnych sekundy tylko wolniej od życiówki. Znów fantastyczny pokaz formy w wykonaniu Mikołaja Popiela. Na miejscu drugim Tymoteusz Jarząb, Feniks Dębica ma srebro. I z medalem brązowym Wiktor Pacewicz ze sto dziewięćdziesiątki Łódź.